Cześć i cześć rodacy, witajcie ponownie na kanale. Zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Pamiętacie? Byliśmy już tu kiedyś. Pod koniec tamtego roku, w grudniu, jak żeśmy wracali z Colorado z naszej wycieczki, to żeśmy tutaj wpadli. To są te White Sand Dunes, zwane w Nowym Meksyku. Białe wydmy. Także żeśmy zajechali tutaj, bo jest godzinę od tego miejsca, co się zatr-, co jesteśmy zatrzymani na kilka dni. Więc czemu nie? Mieliśmy tu przyjechać wczoraj, ale wczoraj był taki chill dzień, dlatego że padało cały, praktycznie cały dzień. Od dziewiątej rano do siedemnastej trzydzieści padało i to nawet fest. Też mały grad padał przez jakieś godzinę, także żeśmy wczoraj chillowali w domu, nic nie robili, oglądaliśmy telewizję i po prostu chyba potrzebowaliśmy takiego dnia, bo naprawdę zawsze w domu mamy zapierdziel, tak? A tu taki był lazy, nic żeśmy nie robili, więc nawet odpocząłem, bo tak by mi coś łamało, nie wiem, kości mnie bolały cały tydzień, więc wczoraj jak odpocząłem, super było. Żeśmy tylko pojechali później na, do parku, żeby psy się wyhasały i to, i to wszystko. A dzisiaj żeśmy stwierdzili, że przyjdziemy tutaj. Wczoraj tu był niby że najchłodniejszy dzień, a trzydzieści trzy stopnie. Dzisiaj ma być trzydzieści cztery, na razie jest dwadzieścia siedem, ale już piecze. Także, a w sobotę ma tu być czterdzieści, więc stwierdziliśmy, że dzisiaj jest najlepszy dzień. Także tak, wiem, że doszło widzów więcej odkąd tutaj byliśmy, więc trochę, troszeczkę wam powiem o tych pias-, piaskach. Tak, tu jest niedaleko y, baza wojskowa, tak, sił powietrznych. I tutaj y, często na tych piaskach, na tych wydmach testują. O kurde, ja nie mogę wejść pod tą górę, <laughs> jestem w klapkach. E, testują rakiety, tak? I zamykają ten park. Na przykład w ten piątek, trzynastego, właśnie będą testować rakiety. Więc ten park jest zamknięty i nawet ulica, która się tutaj dojeżdża, też zamykają. Bo myślałem sobie, ty, może przyjedziemy w piątek, staniemy sobie z boku i będziemy patrzeć. Ale pisało, że ulica nawet, żeby tu dojechać, będzie zamknięta. Więc no, nie da rady, moi drodzy. Także ja was obrócę, pokażę wam, jak tutaj... Uff, o, się zmęczyłem. Jak tutaj jest. Myśmy tu byli, mówię, pod koniec grudnia w tamtym roku. Było dość chłodno. Śnieg leżał na tych górach, a teraz sucho. Wczoraj też tu padało, podobno. Także, dobra, odwracam was i pokazuję. Tak wyglądają wydmy.
Jak to kiedyś ktoś, ktoś nazwał, w grudniu, jak pod, pod filmikiem ktoś, ktoś to nazwał tak, że to wygląda jak wielka kuweta. <laughs> Więc jesteśmy z powrotem na wielkiej kuwecie. Ale super. Podoba nam się ten park, fajny jest. Dobrze, że blisko ma, mieliśmy tutaj. Po drodze jest kasino. O, i też żeśmy widzieli ten, jak mówię, wspomniałem wam, że tutaj są w Meksyku dzikie konie. Tak jakśmy jechali, to dzikie konie było stado na takiej łące i właśnie jeden z tych dzikich koni y, poro, y, urodził małego y, jelon, e, jelonka. <laughs> No, urodziło się, nie? Mały, mały konik, więc źrebak, tak? Chyba, nie wiem, co się mówi. Ale fajnie było, bo wszyscy właśnie te konie tak stali przy nim i on na trawie leżał, a koń go lizał. Jeszcze go czyściło. Także spoko. No my tu pobędziemy sobie dziś, nie wiem, z godzinę. Może. Przeważnie się przy-, przynosi tutaj te deski, znaczy deski, te plastikowe do zjeżdżania, tak? Tutaj dużo ludzi właśnie ma, ale myśmy swoich nie przywieźli, bo nawet nie wie, nie, znaczy nie mieliśmy, mieliśmy, nie mieliśmy to w planie, tak? Bo myśmy, że jak przyjdziemy, to fajnie, jak nie, no to też nie. Ale przyjechaliśmy, no. Wczoraj był chill dzień, to dzisiaj troszeczkę się trzeba pomęczyć. Później może jeszcze do innego miasta zajedziemy, będziemy wracać. Jakiś hajczyk fajny. Kasino też jest, mówię, po drodze. Także jest jakieś piętnaście minut od naszego, naszej kabiny, więc pojedziemy też do kasina. No. No i tyle, moi drodzy. Dobra, idziemy się relaksować. Pieseczek fajny. Cieplutki, kurde. Ole. O, ale pot jest zimny. O, wow. Tylko pierwsza warstwa ciepła. No. Dobra, moi drodzy. Do zobaczenia później. Patrzcie, jak fajnie ten pieseczek wygląda. Jak jeszcze nikt nie chodził po nim. Spoko. Fajnie, przepięknie. Huh. Słychać samoloty, jak latają. Ale nie widać.
Tu piszę, żeby mieć psy na smyczy, ale my jesteśmy daleko od drogi, więc jak tutaj policja nas nie zobaczy, a pilnują. Znaczy jako pilnują? Pilnują, bo tutaj jest prędkość piętnaście, jak się wiedzie właśnie w tej już tutaj, gdzie się po piachu jedzie. Także pilnują ostro, trzeba jechać piętnaście, bo mandacik można dostać. Ale z tych, co nigdy nie widzieli mojego filmiku przed, no to wam powiem, że nie trzeba tu żadnego off-road, nic, można śmiało normalnym samochodzikiem tutaj wjechać, bo piach jest, znaczy ten piach jest tylko, pokrywa drogę, tak, więc wiecie, jak piach wieje, to pokryje drogę, nie że jakieś wydmy czy coś jest na, na tym. Także spoko, można śmiało jechać, ale warto, mówię wam, warto tu przyjechać. Ale pięknie, patrzcie tutaj. O, tu coś szło. Jakiś ten lizard. Widzicie? Tutaj ogonem szurał. Właśnie to jest to fajne, że jak tu gdzie nikt nie chodzi, to widać, jakie zwierzaki chodzą sobie. <laughs> O, słychać, ale nie widać. A to jest potężne, mówię wam. Jak myśmy zjeżdżali z góry, miałem odpalić kamerkę, żeby wam pokazać, ale jechaliśmy dość szybko, więc a kamera, znaczy telefon się yy, był podłączony pod prąd, więc a to jest naprawdę ogromne. Tu by fajnie było dronem napierdzielić. Mam drona, ale muszę go dobrze, nie wiem, taki cipny kupiłem z Temu, <clears throat> z Timu, z Temu. I jak go odpaliłem kiedyś w domu, to nie mogłem go kontrolować. Poleciał mi prawie do basenu, więc czy to by było fajnie się nauczyć go kontrolować, bo gdzie, gdzie by poleciałem, go nie ma drzew, nie ma nic, to bym go znalazł. Ale innym razem. Na pewno jeszcze tu przyjedziemy. <laughs> No, dobra. Przestanę pindolić wam. My idziemy po kocyk, po jakieś jedzonko, picie i się relaksujemy. Do zobaczenia. Jeszcze wam powiem, że właśnie są takie takie zadaszenia, tak, są ławeczki, grillik, można sobie zrobić grilla fajnego. O, tak jak tutaj, tak tu u nas. Także to nie trzeba ich zarezerwować nic, tylko kto pierwszy, ten lepszy. Także jak będzie tutaj na przykład, nie wiem, jak jest sezon, nie wiem, kiedy tutaj sezon jest. Znaczy już jest, powinien być, bo już wszyscy po szkole, więc powinien być sezon.
Więc można tu przyjechać. Są dwa grille. To na większe rodziny, to na mniejsze rodziny, to pojedyncze. To, moi drodzy, Blue Moon bezalkoholowy, zarąbisty jest. Jak jest właśnie gorąco, takich można żłopać ile wejdzie. Także spoko. Jeszcze jak musicie gdzieś jechać, to super. Patrzcie, tam ci się roztegowali. O, przynieśli swój daszek. Pomyśleli, że będzie wszystko zajęte. <laughs> Są ubikacje. Także spoko. Jest takich dużo parkingów tu, tam dalej, tam dalej, więc są takie miejsca, gdzie można zajechać i iść sobie grillować, jakby ktoś chciał. Tam moi robią sobie zdjęcia, fotki. Także no, dobra, moi drodzy. To wszystko tutaj. Widzimy się później gdzieś. Witajcie z powrotem. Żeśmy zmienili lokalizację. Uff. Tam już ludzie, więcej ludzi, znaczy nie więcej ludzi, ale żeby fajne zdjęcia mieć, to zawsze ktoś ci wejdzie zdjęcie. Uff. A tutaj po tej stronie nikogo nie ma, tylko właśnie są same wydmy. I fajne góry, patrz, jak to ładnie wygląda. Zarąbiście. Tutaj, żeby wjechać, kosztuje dwadzieścia pięć dolarów na siedem dni. Także możecie przyjechać, zobaczyć, powiedzmy, wam się podoba. Na drugi dzień czy na trzeci zrobić jakiś plan akcji i przyjechać tutaj na więcej. Tu niby, że jest jakieś jezioro na mapie w tamtym kierunku, ale no bo są szlaki, tak? Tutaj też można właśnie y, gdzieś iść na hajczyk. W tamtą stronę pokazuje, że jest jezioro gdzieś. Nie wiem, czy to, wiecie, takie coś tutaj jak tu, że jest wyschnięte, ale na mapie pokazuje, że jest jezioro, więc no nie wiem. Jak tu wjeżdżacie, to jest Q R. Q R trzeba zeskanować, wchodzicie na stronę i płacicie dwadzieścia pięć baków. Trzeba mieć ten swoje, znać swoją y, rejestrację samochodu, tak? Także takie buty, moi drodzy. No. Powiem wam, gorąco jak cholera. Ale my już sobie zjedli lunchik, taki malutki. Popili się trochę. Teraz tutaj pobędziemy chwilę i lecimy dalej stąd. Ale pięknie tu. Czyż nie pięknie, moi drodzy. Wow. Fajnie mięciutki pieseczek. Znaczy troszeczkę twardy tutaj, bo padało, ale później tam, gdzie głębiej, to jest fajnie. No, dobra, moi drodzy, widzimy się później.
A tak jest o, oznakowany szlak. Gdzie ten słupek? Później tam jest następny. Ja go widzę. Widzicie go? Bo ja go nie widzę. O, tam. Później tam gdzieś jest następny. Tam dalej, o. Także. No i właśnie idziecie w ciągu tych słupkach. Aż tam, tam, tam widzę, tam, tam, tam. Aż gdzieś tam sobie pójdziecie. Jak ktoś lubi. Widzę, tam są też słupki. Widać. Właśnie to jest takie oznakowanie, tak? Żebyście się mogli odnaleźć. Bo tu naprawdę, kurde, nie widać, gdzie, gdzie zaparkowaliśmy, nic. A tam goście idą, z... wzięli swoje deski i będą zjeżdżać na deskach. <laughs> Także, no spoko miejsce, moi drodzy, no super jest. Ten widoczek jest mega. Lekki wiaterek fajny. No ciekawe, szkoda, że myśmy tutaj nie przyjechali, jak padało. Bo ciekawe, czy woda tutaj się zbierała wczoraj. Ale pewnie nie, no bo to dużo nie padało. Padało tak, aby piasek zmoczyć tylko. O. Ale super. Szkoda, że jest tak upalnie. Bo by się poszło na ten szlak, jakby się przygotowało. Wody to, tamto. Miałem chciał na te jezioro tam pójść. A mówię, to jest w cholerę daleko. Dobra. Wiem, że już się powtarzam, ale widzimy się <laughs> potem. Dzień dobry, moi drodzy. Pokażę wam troszeczkę, jak droga wygląda tutaj. Właśnie jedziemy. piętnaście mil na godzinę, bo trzeba. Także nie jest źle. Mówię, osobówkami tutaj śmiało możecie wjechać. Bo po tych tutaj nie wolno jeździć, nie? Bo na przykład tu o, po tych wydmach tak o, o, nie można. <laughs> Także droga jest oznakowana, ładnie, wszystko pisze gdzie, co i jak. Łazienek pełno.
Tylko nie ma wody pełno.
Oje, wody tylko nie ma, także musicie dużo wody ze sobą wziąć.
Visitor center jest.
Visitor Center jest, mają wodę. Jeszcze to jest taki ostatni, tam na przodzie. Tam są jeszcze wodę można zakupić. A pić się chce. Nasze psy chyba cztery butelki wydoiły.
<clears throat> Tak widzicie, troszeczkę jest, troszeczkę widać asfaltu. Później znowu tam, gdzie więcej wieje, piach jest zakryta droga piachem. I też ja myślę, że oni, jak już tak naprawdę by było, taka burza piaskowa by przyszła, no to oni mają tutaj, że spychają, tak? Może i nawet czyszczą, nie wiem, co, co drugi dzień czy coś, no nie wiadomo. No, następne tutaj parę takich malutkich, że można sobie zrobić grillika, łazienki. No. Dobra, moi drodzy, my będziemy się powolutku toczyć do, do exitu, żeby stąd wyjechać. Także widzimy się gdzieś tam. Hejka, moi drodzy, właśnie żeśmy się zatrzymali na Visitor Center, właśnie na początku parku. Chciałem wam powiedzieć jeszcze, że jak już wjedziecie do parku dalej, to już tam jest zero serwisu, tak? Nie ma, nie ma nic na telefonie. Znaczy, na przykład mój, mój działał, miał jedną kropeczkę, to działał trochę. W niektórych miejscach, jak wejdziecie na górę, na, na wydmę, no to złapiecie sygnał, a tak to a, nie ma. Też po drodze widziałem, są jakieś, żeśmy widzieli, że można wziąć, jak ktoś lubi hajkować z plecakiem, na przykład z, z tym, z namiotem na plecach, to jest taka właśnie opcja, że możecie hajkować gdzieś do jakiegoś kampingu. Więc takie buciki, moi drodzy. No, a my właśnie dolewamy wody i no jedziemy do innego miasteczka. Jeszcze wam pokażę, tak jest darmowa woda. Tutaj, tutaj jest jedna, tu druga. Tu jest na butelki większe, a tutaj, żeby dziuba zamoczyć. Tutaj macie trochę informacji, możecie sobie przeczytać, jak widzicie coś. O, tutaj dziesięć tysięcy lat wstecz. Też możecie sobie przeczytać, jak ktoś chce. Chat G P T teraz wszystko robi. Możecie sobie copy and paste. <laughs> I tutaj tak samo. Także polecam, fajny parczek, na pewno się nie będziecie nudzić. Do zobaczenia. Tak wygląda właśnie ta baza wojskowa tutaj.
Dosłownie trzy minuty od tych e, białych wydm. A my jedziemy w góry. Tam, gdzie jedziemy, czterdzieści minut drogi i będzie chłodniej o dwadzieścia stopni. Także super. Znaczy dwadzieścia Fahrenheita stopni, nie Celsjusza. <laughs> Także tutaj jest co trzydzieści cztery, tam będzie dwadzieścia... ile? dwadzieścia trzy? Coś takiego. Jak coś to napiszę. No, dobra, widzimy się na miejscu.